Dobry wieczór Państwu. Przez 19 lat był szefem Opolskiej Delegatury Krajowego Biura Wyborczego. Ma na swym koncie zawodowym organizację i nadzór nad szeregiem wyborów i referendów w regionie, ale ta praca w regionie się kończy i dziś przenosi się do Warszawy i obejmie szefostwo Krajowego Biura Wyborczego. Naszym gościem, przypomnę, jest dr Rafał Tkacz, szef Krajowego Biura Wyborczego. Witam ponownie, panie dyrektorze.
Witam serdecznie.
Pytanie, jak pan sobie wyobraża pracę na tym stanowisku w czasie siedmioletniej kadencji, bo przez 7 lat będzie pan kierował Krajowym Biurem Wyborczym.
Mam nadzieję, że uda mi się wypełnić tą siedmioletnią kadencję, że nie będzie żadnych sytuacji, które spowodują konieczność na przykład mojego odwołania. Chciałbym przede wszystkim, aby te pierwsze wybory, w czasie których obejmuję tę funkcję, wypadły z punktu widzenia mieszkańców kraju rzetelnie, prawidłowo i mam nadzieję, że wyniki będą możliwie szybko policzone, aby nie było tutaj żadnych wątpliwości z punktu widzenia samej organizacji wyborów, bo to jest dla mnie najważniejsze.
Myśli pan o najbliższych wyborach prezydenckich?
Oczywiście o najbliższych wyborach prezydenckich, które będą dla mnie pierwszym takim testem.
<laughs> Mógłbym zapytać, czy jest pan przygotowany, czy w ogóle zespół, którym pan będzie kierował, jest przygotowany do tych wyborów?
Uważam, że zespół jest przygotowany. Ja również, ponieważ od 2015 roku zajmuję się, jestem w zespole, który przygotowuje system informatyczny do organizacji wyborów, więc niejako znam go od środka. Teraz mam nadzieję, że jeszcze uda się kilka unowocześnień wprowadzić i zwrócić też uwagę na jego bezpieczeństwo, aby tutaj żadnych wątpliwości w tym zakresie nie było.
Podobno nie jest pan zwolennikiem rewolucji w pracach wyborczych, ale marzy się panu głosowanie poprzez internet. A to przecież byłaby swego rodzaju rewolucja, bo Polska nie ma specjalnych doświadczeń w tym zakresie.
Tak, oczywiście mówiłem w Senacie o tym, że od wielu lat jako Rafał Tkacz jestem zwolennikiem głosowania przez internet. Do tej pory jako dyrektor delegatury Krajowego Biura Wyborczego byłem przeciw, więc to muszę jakoś w sobie pogodzić jako szef Krajowego Biura Wyborczego, ale uważam, że to jest jedyny właściwy kierunek, to znaczy ta informatyzacja młodego pokolenia, wszystko zmierza w tym kierunku, że do takiego głosowania dojdzie. Jednak z naszej strony, organizatorów wyborów, najważniejsze jest, aby zapewnić bezpieczeństwo takiego głosowania.
No właśnie. Według badania przeprowadzonego przez CBOS aż 53% Polaków chciałoby wybierać prezydenta, parlament, samorząd w wyborach przeprowadzanych za pośrednictwem internetu, ale jednocześnie 39% badanych sprzeciwia się temu pomysłowi.
Poparcie dla pomysłu jest więc duże, choć budzi wiele kontrowersji. Eksperci nie mają wątpliwości, że są te wątpliwości uzasadnione. Pan wie, z jakiego powodu.
Oczywiście chodzi przede wszystkim o tajność głosowania, która jest w Konstytucji zagwarantowana, w Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, dlatego obowiązkiem tych, którzy będą odpowiedzialni za przygotowanie tego systemu do głosowania elektronicznego w przyszłości, będzie 100-procentowa gwarancja oddzielenia głosu od głosującego. To znaczy nikt nigdy wirtualnie nie może połączyć głosu z głosującym, bo w tym momencie cały nasz system legnie w gruzach i w zasadzie będzie główna podstawa do unieważnienia wyborów.
Mhm. Wie pan, ja nie myślę o tym, żeby sąsiad sąsiadowi tam odebrał punkty, czy głos zmienił. Ja myślę raczej o wpływie obcych wywiadów na proces wyborczy.
No, oczywiście mam tego pełną świadomość, dlatego wydaje mi się, że należy podjąć pracę i rozpocząć próby na jakichś mniejszych wyborach, na przykład na wyborach lokalnych, aby gdy w pełni stwierdzimy, że jesteśmy do tego gotowi, kiedyś, mam nadzieję, nie wiem czy szybko, bo to trudno tak naprawdę dziś powiedzieć, jaki to może być okres czasowy, ile będzie trwało przygotowanie takiego rzetelnego, niedziurawego systemu do przeprowadzenia tych wyborów elektronicznych. Natomiast gdy będę uważał, że są gotowe, to wtedy na pewno będę takie rozwiązanie rekomendował. Podobnie było w 2023 roku, gdy tworzył się Centralny Rejestr Wyborców. Też było oczywiście dużo obaw o to i ja byłem na tej jednej z pierwszych linii frontu osób, które rekomendowały Centralny Rejestr Wyborców do uruchomienia w wyborach parlamentarnych tego 2023 roku.
Mhm.
Wtedy czułem, że jest to krok we właściwym kierunku. Tutaj, tak jak mówię, muszę być przekonany co do bezpieczeństwa, ale nawet mój własny syn mówi mi, że tato, musisz to zrobić.
Aha. Chociaż trzeba powiedzieć, że w 11 krajach z głosowania elektronicznego zrezygnowano. Głównie właśnie z powodów obaw o bezpieczeństwo.
Tak, dlatego należy te wszystkie kwestie wziąć pod uwagę, rozpoznać za i przeciw. Aczkolwiek, tak jak mówię, no wydaje mi się, że nowe pokolenie, które nadchodzi, domaga się tego od nas i w którymś momencie rzeczywiście się o to upomni.
Panie dyrektorze, jak to praktycznie może wyglądać taki wpływ obcych państw, obcego wywiadu na proces wyborczy w Polsce? Co, w dniu wyborów przed godziną 21 czy przed 20 pokazują się zupełnie inne wyniki. Pytam o to dlatego, żebyśmy potrafili rozróżnić prawdziwą informację od fake newsu, bo podejrzewam, że w tej kampanii wyborczej jeszcze nie raz będą pojawiały się różne informacje, zwłaszcza w tej sieci globalnej.
Właśnie dokładnie chciałem o tym powiedzieć. Jak kiedyś będą wyglądały, trudno mi na dziś powiedzieć, natomiast na pewno w tej kampanii wyborczej musimy uważać na tą dezinformację, bo jeśli mówimy o wpływie innych państw na wybory w Polsce, to na pewno w pierwszej kolejności musimy mieć świadomość o dezinformacji, czyli o nieprawdziwych informacjach, które pojawiają się przede wszystkim w sieci. Aby na to zwracać uwagę, aby sprawdzać rzetelność takich informacji, bo to może mieć, nie wiem na ile duży, miejmy nadzieję, że nie jakiś decydujący, ale może mieć wpływ na wynik wyborów.
Ale jak to sprawdzić, wie pan? Mówi się, że dziennikarze powinni się edukować, powinni podawać informacje prawdziwe, że powinni rozróżnić tę fałszywą informację. Ale jak taki przeciętny śmiertelnik ma, korzystając z sieci, z internetu, rozróżnić, co jest prawdą, a co fałszem?
Myślę, że trzeba by było przede wszystkim sprawdzić źródło takiej informacji i potwierdzić w kilku źródłach, że rzeczywiście coś ma miejsce, nie tylko z jednego źródła czerpać informacje, bo tam może rzeczywiście coś być nieprawidłowego.
Mhm.
Ja liczę też na rolę tutaj naszych służb, że będą takie dezinformacje wyłapywać i informować o tym, usuwać te informacje przede wszystkim z przestrzeni publicznej. Natomiast przeciętnym obywatelom po prostu można tylko doradzić, aby nie bezpośrednio zachłystywać się pierwszą z rzędu informacją, ale aby ją dokładnie sprawdzić.
Mhm. Oczywiście te najbliższe wybory prezydenckie jeszcze normalnie, tradycyjnie będą się odbywać, chociaż wie pan, czy dalej się jeździ z tymi głosami samochodem z gminy do województwa, nad ranem i tak dalej, i tak dalej, takie ręczne liczenie, kreski, to wszystko nadal będzie, tak?
Oczywiście. Tak, te protokoły muszą dojechać do okręgowych komisji wyborczych. Okręgowe komisje wyborcze jeszcze na tym etapie sprawdzają protokoły papierowe. Na ten moment udało się odstąpić od wiezienia tych głosów do Państwowej Komisji Wyborczej, czyli z okręgowych do państwowych już nie jeździmy, tutaj już jest wszystko przesyłane elektronicznie. Natomiast protokoły papierowe wciąż są jedynym źródłem informacji, które są, bo to też jest ważne, dodam tylko, one są później weryfikowane z tym, co w systemie informatycznym przyszło.
A docelowo jak będzie wyglądało? Będę sobie siedział w domu, w fotelu, wygodnie, pił kawkę albo coś innego i głosował, tak?
Być może taki będzie kierunek, choć znam też głosy osób, które się z tym nie zgadzają. Na przykład pan profesor Gebethner W jednym z wykładów, w których uczestniczyłem, twierdził, że on sobie nie wyobraża, że można oddać głos w demokratycznych wyborach, zagryzając kanapkę z dżemem i z serem. Więc to jest lekkie już takie spłaszczenie tego procesu demokracji.
Mhm.
Jednak, tak jak mówimy, czasy się zmieniają i być może w tym kierunku to pójdzie.
Jestem ciekaw, jak będą odbywały się te testy, doświadczenia, bo przecież to musi się, no nie wyobrażam sobie, żeby to było na żywym organizmie w czasie wyborów, na przykład samorządowych, sprawdzanie czy testowanie tego systemu informatycznego.
Nie, na pewno testy muszą być poza tymi właściwymi dużymi wyborami, ewentualnie mówię po pierwszych udanych testach takich stricte poza wyborami, jakieś mniejsze wybory lokalne, ale nie wybory samorządowe duże.
No i dla nas to jest ogromna satysfakcja, że Opolanin będzie nadzorował ten proces zmiany taktyki wyborczej, że tak powiem. Zamiast tej kartki, ołówka, krzyżyka będzie coś innego, elektronicznego.
Zobaczymy, w tym kierunku być może pójdziemy, ale tak jak mówię, najpierw musimy zweryfikować bezpieczeństwo.
Powodzenia na tym nowym stanowisku, panie dyrektorze.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Dr Rafał Tkacz, szef Krajowego Biura Wyborczego, był gościem rozmowy przy oknie. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję państwu za uwagę.